Witam wszystkie strzelce w czytaniu na lipiec. Jest to rozkład ogólny, więc nie będzie rezonowało z każdym i wszystko. Przechodzimy do kart. W tle czytania macie jakieś wiadomości, jakaś oferta. Ktoś podąża w Waszą stronę, bardzo sfokusowany, bardzo skoncentrowany na tym, co chce osiągnąć i jest tak silnie zdeterminowany, aby dotrzeć, aby coś wyjaśnić, aby osiągnąć ten wymarzony cel, że no dokona wręcz rzeczy niemożliwych. I tak, jest ktoś bardzo zakochany, jest miłość, jest czułość, bardzo ktoś troskliwy, czuły i czeka na wypełnienie tego kielicha tą miłością przez tą drugą osobę. I bardzo silnie to manifestuje cały czas. Wierzy w to, myśli o tym, przywołuje to. I to jest ten król, który jest bardzo uczuciowy, wrażliwy i to jest jakaś relacja taka już dosyć dojrzała. Jest ta królowa, bardzo stabilna, bardzo kompletna, bardzo poukładana pani, bardzo atrakcyjna i ona tak patrzy w jego kierunku i ona też manifestuje jego w swoim życiu. Oboje o sobie marzą, oboje są sobą bardzo mocno zainteresowani, no i chcieliby być ze sobą. To jest takie ich marzenie. Może jedno o drugim o tym nie wie, że tak nawzajem mają, ale to jest taka bardzo silna energia. I pojawia się uczucie, pojawia się ten rycerz z tą ofertą, przypływa, przynosi tą ofertę tej królowej. Tą miłość, te uczucia, romantyzm przynosi tej królowej. A ta królowa jest od niego odwrócona. Ona patrzy w stronę tego króla, nie w stronę tego rycerza. Jest jakieś oddalenie, jakaś izolacja. Ktoś Od czegoś się odsuwa, tak z własnej woli. Chce coś przemyśleć, zastanowić się nad swoim życiem, bo bardzo dużo się dzieje. Tutaj jest jakaś taka energia zmian, wielu działań, dużo będzie się działo i będzie pójście w nowe, rozpoczęcie nowego rozdziału w życiu, bo coś upada, coś się wali, jakaś wieża. To jest takie nagłe wydarzenie losowe, które po prostu jest szybkie, niespodziewane, no i takie przeznaczone z góry, ale to ma się zadziać, żeby potem było lepiej, bo ma przyświecić słońce i przyjdą lepsze czasy i jest ta nowa droga, nowy początek. I może być tak, że ten król jest taki zdystansowany, trochę odcięty, odizolowany w tej całej sytuacji. Ta królowa chciałaby tego nowego początku, ruszyć w ten nowy początek i tutaj może być jakieś rozwalenie czegoś w związku z tym rycerzem. Bo tutaj tak jakby mamy dwóch mężczyzn i kobietę. Płeć można odwracać, oczywiście, pamiętajcie. Jest rozwalenie czegoś na poczet czegoś nowego. Ktoś uparcie tutaj dąży do celu. Macie dwóch rycerzy w tym czytaniu, no i króla, także tutaj te działania, dążenia, będzie się tutaj działo sporo, sporo akcji w lipcu. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.